Witajcie, w dzisiejszym odcinku skoczymy sobie na Szczecin, no naprawdę elegancką, komfortową, bezpieczną oraz ekonomiczną limuzyną ze Szwecji. Przed Wami Volvo S80 D5 drugiej generacji, rocznik 2007. Pod maską tego nietuzinkowego sedana pracuje jednostka diesla o pojemności 2,4 litra. Moc, jaką ta jednostka generuje, to 185 koni mechanicznych, a moment obrotowy 400 Nm. Dziś sprawdzimy sobie, ile ten samochód jest w stanie spalić najmniej w cyklu miejskim. No jestem bardzo ciekawy. No S80 jeszcze nigdy nie jeździłem, chociaż kiedyś do S80 nawet podchodziłem, chciałem ją kupić prywatnie, ale jakoś po prostu nie mogłem znaleźć ładnego egzemplarza. A właśnie, jeszcze jedna istotna informacja. Prezentowany samochód jest na sprzedaż. Link do ogłoszenia znajdziecie w opisie filmu. No dobra, my tu pitu pitu, a przecież test ekodrivingowy sam się nie zrobi. Ruszamy na most Brdowski. No to odpalamy. Proszę bardzo, przycisk start, stop. No mam nadzieję, że wyjdzie naprawdę elegancka, elegancka perspektywa z oczu kierowcy. No z tym wnętrzem naprawdę wygląda to wszystko bardzo ładnie, beżowe. Tutaj taki, nie wiem czy to na kamerze będzie widać, ale to nie jest czarne, tylko brązowe. No samochód kolorystycznie jest zestrojony tak, żeby nas troszeczkę uspokoić, gdy siądziemy za kierownicą. Ale to bardzo dobrze, no dzisiaj przejazd będzie przecież spokojny. No nie mamy tutaj systemu start-stop, będziemy jechali z wyłączoną klimatyzacją. Jedyny eco feature, no to kierowca. No i cóż, możemy sobie zresetować średnią prędkość. Resetujemy. Cyk. Zużycie paliwa. I startujemy. Będziemy cisnąć rzecz jasna jak najsłabiej się tylko da. No zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. No i cóż, segment E w szwedzkim stylu. No tak jak wcześniej mówiłem, jazda Volvo, no to jest taka mniej więcej jak wzięcie jakiegoś neopersenu. Pełny spokój, harmonia, płynność. No autem jedzie się mega przyjemnie, jest fajnie wyciszone, ale przede wszystkim gdy patrzymy na to wszystko, co tutaj mamy przed oczami, no to po prostu działa to wszystko na nas bardzo fajnie. No wszystko jest takie Spokojne, stonowane, nie ma tutaj żadnej jakiejś agresji, żadnej jakiejś takiej, nie wiem, takiego jakiegoś, nawet mógłbym powiedzieć, nie ma tutaj zadziora w tym samochodzie i właśnie taki ten samochód miał być. Deska rozdzielcza jest prosta, materiały są bardzo ładne, no cały boczek drzwiowy nawet tutaj jest na dole z bardzo miękkiego plastiku, pod wszystkim jest pianka, te szczotkowane aluminium, ta beżowa kierownica. No jedyna wada tego samochodu, tak jak rozmawiałem z właścicielem, zawsze staram się porozmawiać z właścicielem przed testem, czy widzi on jakieś wady w tym samochodzie. No ogólnie ciężko tutaj znaleźć wady raczej, ale skóra na kierownicy i po prostu lewarku skrzyni biegów, no jest podatna na jakieś wytarcia, ale to nie jest jakiś problem, bo można sobie ją podmalować, szkoda nawet obszywać ją z powrotem. A tak, no to ten samochód ma 306 tysięcy kilometrów przebiegu. Jest to polski salon. Aktualny właściciel jest drugim właścicielem, o ile dobrze wiem, od nowości tego samochodu. Wyłączymy sobie elektryczny fotel, bo tutaj niepotrzebnie będzie nam wciągało energię. Ale ogólne wrażenie takie, no to jedzie się tym autem praktycznie jak nowym. No praca skrzyni biegów, no to tutaj proszę, może skok lewarka jest trochę długi, ale naprawdę bardzo przyjemnie wchodzą te biegi. Jest to skrzynia dość precyzyjna. W sumie to fajnie, że manualna, bo słyszałem, że tutaj Aisiny w tych Volvo S80, D5, no przy takich przebiegach jak 300 tysięcy kilometrów są podatne na jakieś usterki, ale dokładnie tam nie rozgrzebywałem tego tematu. Ale w sumie tutaj fajnie się jedzie, nawet w manualu. Pasuje. Fajnie ten silnik ciągnie od dołu tutaj już od 1300 obrotów. Nie, no nie chcę go tam deptać przy 1300 obrotów i niżej. Możemy sobie stałą prędkością jechać w tak niskich obrotach, utrzymując silnik na tak niskich obrotach. No będzie przecież niezdrowe dla dwumasy, ale tak 1500, 1700 obrotów, no to już naprawdę tutaj czujemy powera.
To plac Kościuszki, za chwilę ruszamy. Nie wiem, czy przy okazji omówienia Wam pracy skrzyni biegów mówiłem o sprzęgle, ale też tutaj ono chodzi praktycznie jak w nowym samochodzie. Nawet nie wiem, czy ono było tutaj kiedykolwiek wymieniane, czy nie było. Ale no nie wiem, wsiada się do tego samochodu i jakoś w ogóle nie trzeba się do niczego przyzwyczajać, nawet do pracy takiego sprzęgła, żeby płynnie ruszyć. Od razu jest tutaj zachowana płynność jazdy. No jak na razie średnie zużycie 5,2 litra na 100 km. W ogóle menu tutaj komputera pokładowego też jest polskie. A tutaj? Tutaj też jest polskie menu. No, elegancko. Wszystko jest, no salon Polska. Ale to nie jest takie oczywiste. Czasami jakoś się kupowało kiedyś auta i nie można było wybrać sobie języka polskiego. Tutaj można. No liczniki tutaj przypominają mi trochę Mercedesa. Pamiętam, jak kiedyś jeździłem C219 CLS-em, no to w podobny sposób był rozwiązany komputer pokładowy, że po prostu jest licznik i monochromatyczny wyświetlacz po środku. <clears throat> Ale tutaj nie widzę, żeby był gdzieś wskaźnik płynu chłodzącego, ani oleju. Nie wiem, czy takie coś jest. Ale na szczęście są tutaj też naklejki na progach, gdy otworzymy drzwi po polsku, polskie naklejki oryginalne, że jak odpalamy silnik, no to nie możemy go katować od razu, że po ostrej jeździe, no to trzeba schłodzić turbinę i dać mu czas, żeby się wychłodził. W sumie spoko. No gdy ktoś nie interesuje się motoryzacją, ma, można powiedzieć, w dupie takie rzeczy. No ale jak jest napisane, jest nalepka, żeby tak robić, naklejka, no to zawsze jest prawdopodobieństwo, że taka osoba się do tego zastosuje. No wjeżdżamy w ścisłe centrum. Spalanie skoczyło nam aż do 5,4 litra. No wydaje mi się, że wynik tutaj osiągniemy tym samochodem całkiem niezły. Patrząc z perspektywy tego, że jest to jednak rok 2007. Auto ma 185 koni mechanicznych. A, przedni napęd też Wam nie wspomniałem, bo tutaj też możliwe było AWD. 185 koni. No manual. No ale jest to, muszę przyznać, przecież kawał klocka. No chyba tutaj z tyłu się mieszczę sam za sobą bez problemu. No nie wiem, podczas prezentacji z bliska z pewnością sobie to też sprawdzimy.
Kurczę, jak ja tutaj dobrze się czuję, jak na to wszystko się miło patrzy. Mam wrażenie, że gdyby tutaj zrobiono taki lifting tego wnętrza, typu, no nie wiem, tutaj by był przykładowo kolorowy, jakiś dotykowy wyświetlacz. Akurat miejsce byłoby bardzo ergonomiczne, w ogóle ten tunel jest tutaj jakby lewitujący. Liczniki byłyby w technologii jakiejś LCD. Kierownica mogłaby być troszeczkę zmieniona, znaczy jest ładna, ale po prostu jak na dzisiejsze lata, no po prostu mogłaby być troszeczkę zmodernizowana, typu, no nie wiem, trzyramienna albo czteroramienna, ale na przykład ramiona zrobić z takiego bardzo ładnie wyglądającego szczotkowanego aluminium. To takie wnętrze spokojnie by się odnalazło nawet aktualnie w 2021 roku. No nie wiem, czy taka prostota i elegancja po prostu się nie starzeje, czy o co w tym chodzi, ale odbiór jest naprawdę bardzo pozytywny. Tak samo pozytywny odbiór jest, jeśli chodzi o doznania wokalne, o silnik. No pięciocylindrowa jednostka. Mercedes i Volvo słyną z pięciocylindrowych jednostek, przynajmniej kiedyś słynęły, no teraz wszystko cztero- albo sześciocylindrówki. Ale dźwięk tego silnika jest naprawdę bardzo interesujący. Zawsze wam mówię, że nawet jest bardziej interesujący niż taki sześciocylindrowy, ale kultura pracy tego silnika w takim Volvo, taka D5 pracuje mega ładnie, płynnie. Naprawdę nie niosą się tutaj tak wibracje jak przykładowo w Mercedesie w 2.7 CDI w pięciocylindrówce. No nie pamiętam, jakie tam oznaczenie tego silnika było, ale w C-klasach na przykład takie silniki były, czy w E-klasach, czy w CLK. No jak na razie średnie zużycie 5,6 litra na 100 km. No w każdym razie w ogóle nam się tutaj nie niosą wibracje, czy to na przestrzeń pasażerską, na fotele, na kierownicę, no na sprzęgle to w ogóle nic nie czuć. No tak jakby ono było jakieś takie, nie wiem, w ogóle fizycznie niepodłączone do całego układu, który znajduje się pod maską. No jest kulturka. Naprawdę jest kulturka.
Jeszcze a propos silnika, no to pracuje on ciszej niż w Mercedesie, niż mercedesowska jednostka pięciocylindrowa, mercedesowskie jednostki pięciocylindrowe, ale też dźwięk jest taki bardziej miękki. Praca po prostu jest bardziej miękka, tak mi się wydaje. Ojejku, co tutaj się dzieje? No teraz przejechaliśmy się po wertepach i też tutaj mogę omówić pracę zawieszenia. Auto jest zestrojone dość miękko, ale nie to, żeby jakoś się tam nadmiernie bujało na boki, że musimy się tutaj trzymać kierownicy, by nie wylecieć z fotela. W ogóle fotele też tutaj są mega wygodne. Kiedyś pamiętam właśnie, jak się przymierzałem do S80, no to robiły one już wtedy na mnie wrażenie. No nie wiem. Mi się w nich wygodniej chyba siedzi, no tak podobnie wygodnie jak w Mercedesie klasy S. Są miękkie, takie sprawiedliwe, jak to zawsze mówię, szerokie, obszerne, no i miękkie. Nie wiem, jak tutaj będziemy się czuli w tym aucie po dłuższej trasie, ale podejrzewam, że wyjdziemy z niego wypoczęci, no i tak wychillowani. No i co, to najwyższe zużycie paliwa już mamy chyba osiągnięte, 6,4 litra, nie wiem, czy tam było 6,5 litra wcześniej, no chyba że tu w korku nam troszeczkę skoczy. No według mnie i tak wynik jest już bardzo dobry, jak na takie auto z takim silnikiem. No gdyby ten samochód miał system start-stop, no to spokojnie by tutaj zszedł poniżej 6 litrów. No ciekawe, jaka wyjdzie prędkość średnia. No dzisiaj troszeczkę wcześniej teścik zużycia paliwa, 9:30. O Jezu, o Elka tutaj nam nie ułatwi na pewno bicia rekordu. No jakoś tam daje radę. No nie wiem, tak jak też znowu będę się powtarzał. Według mnie Elka może popełniać błędy, czy tam jakieś są, mogą być pełne niedoskonałości, gdy jedzie taka sobie po mieście. Ale kurczę, podstawa powinna być już opanowana, gdy rusza w miasto. Powinno być opanowane przynajmniej ruszanie. Tylko tyle, przynajmniej ruszanie. A reszta no to już przyjdzie z czasem. No bo kurczę, jak taka gaśnie co chwilę czy coś, no naprawdę utrudnia tutaj, potrafi utrudniać bardzo jazdę, tworzyć duże korki, szczególnie po centrum.
No 6,5 litra na 100 km. Za chwilę opuścimy centrum. Będzie troszkę z górki, ruch będzie też mniejszy. No i zobaczymy, do ilu tutaj <clears throat> będziemy mogli zejść. Ja tak ciągle tutaj się rozglądam po tym wnętrzu. Jest naprawdę bardzo ładne. W ogóle teraz hamując silnikiem mam 1500 obrotów, a silnika, mimo że to jest diesel, praktycznie w ogóle nie słychać. Bardziej słychać tutaj szumy i jakieś tam pojazdy jadące, mijające nas, <clears throat> jadące na zewnątrz. No poza kabiną ciężko, żeby tutaj nam ktoś wjechał do środka, chociaż zdarzają się i takie przypadki. No jeszcze tutaj warto wspomnieć, że bodajże to jest najsłabsza wersja silnika D5. No z liftingami one po prostu miały zwiększaną moc, były jeszcze 205-konne, chyba 215 i 225-konne, ale nie pamiętam, chyba 215 albo 225-konne diesle były w takiej budzie najmocniejsze. Ale pamiętajmy też, że były jeszcze takie wersje Volvo D3, które mimo że miały 2 litry pojemności te silniki, no tutaj stop, no dobra, już poczekamy. Mimo że miały tylko 2 litry, to miały też 5 cylindrów. No gdy ściągamy auto z zagranicy, warto nad tym pomyśleć. No miały 163 konie mechaniczne, także były słabsze, ale za to niższa akcyza. No i 5 garków, zawsze to urozmaicenie. No 5 garów będzie brzmiało o wiele lepiej niż 4. No widzimy się już na moście Brdowskim. Jak na razie 6,3 litra. No to minęliśmy właśnie most Brdowski. Walka o na jak najlepszy wynik, jeśli chodzi o zużycie paliwa, trwa do ostatniego metra. No tutaj łańcuch ktoś nam rozstawił na parkingu. Nie wiem, czy ktoś chce tutaj, żeby testy, pomiary spalania nie były wykonywane, czy coś. No przecież to jest ekologia. No dobra, gasimy i zobaczmy sobie wskazania komputera pokładowego. No to średnie zużycie paliwa, jakie nam wyszło, to 6,2 litra przy średniej prędkości 25 km na godzinę. Podróż minęła mi bardzo przyjemnie i jak się okazuje, nawet bez eco-feature'ów taka, można powiedzieć, kolumbryna jest w stanie spalić bardzo mało, gdy tylko chcemy. No 6,2 litra na 100 km.
Przy 130-140 km na godzinę takie Volvo będzie gdzieś nam paliło 6,5 litra. Przynajmniej taka jest relacja właściciela. Gdy będziemy jechać tak do 100 km na godzinę, to zejdziemy nawet poniżej 5 litrów. Myślę, że takie 4,5 byłoby do osiągnięcia. No ale mimo wszystko, dzisiejszy test dotyczył jazdy miejskiej, cyklu miejskiego, 6,2 litra na 100 km przy średniej prędkości 25 km na godzinę, także całkiem niskiej, bez żadnego systemu start-stop czy innych takich rzeczy. No szczerze, jako że mamy tutaj pod maską diesla o pojemności 2,4 litra i 5 cylindrów, myślałem, że gdzieś będzie to z 7 litrów po mieście, czy coś takiego. No ale Volvo pozytywnie mnie zaskoczyło. No i cóż, myślę, że w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. Tabelkę z pomiarami macie zaploadowaną w opisie filmu. A ja się z wami żegnam, pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie. Na razie, trzymajcie się, pamiętajcie, ten samochód jest wystawiony. Link macie w opisie filmu, do ogłoszenia rzecz jasna.